Byliśmy na setnym levelu, ale przegraliśmy, bo... Znaczy poddaliśmy się, bo byliśmy tacy pro i bo nie nagrało się, okazało i byliśmy tacy pro, że byliśmy na setnym levelu. To Huberta wina. Dajesz to główienko tutaj? Dajesz ten wózek? Bo tu itemy.
Go może i przynieść.
Są tutaj, więc nie muszę ci, leniu ty. A kto ma koronę? A nikt.
No, nowa gra, no to trochę skoro by było trudno, wiesz.
Ta żaba daje mi jumpscary.
Apex? A nie, żaba.
Daje mi
Dosłownie tak samo jak Apy.
Dobra, jadę.
Nie. O.
Uruchomiłeś ją! Walnąłeś o ziemię! Zamk, łapią.
Czemu żaba daje jumpscary?
O! Clown, clown! Uuu. Fuck. No bo to jest taki item po prostu. Ale jesteś straszny! A ty straszny! A ty straszny! A ty straszny!
On mnie zobaczył! On mnie zobaczył!
Ale jesteś straszny! Ale jesteś straszny! Ale jesteś straszny! Uuu, boję się! Uuu, ale dobry atak! Uuu, ale jesteś straszny, boję się! Pójdziesz sobie? Dobra, poszedł, lecimy.
Nice.
Ale on jest straszny!
Dobra, zamknij się.
Nie ma drzwi. <laughs> Ale wziąłeś! Ona! Wszystko.
I teraz idziemy pocałować plan.
No, jego giat. Tak, nasz save. Tyle siły, żeby zabić klauna. My widzący... O, jeszcze dwa rzeczy. Stój. My kiedy my zabić klauna? Klaun. Nie pokażę się im.
Wiem, kurwa, razu na początku i później nigdy go nie widzieliśmy.
Tak, i już się skupkał, bo mamy tyle...
A siła idealna, żeby zabić tego czarnego dzieciaka, na którego nie możesz się patrzeć na kurwa.
Podejdź, podejdź, podjedź. Tak, ale kurde, to filmik się nie udał. Apokalipsa dzieci. 7 dzieci. O! I... O! Czekaj, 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 stój! Stój w miejscu!
Nie spadnie.
Dobra, teraz na pewno. No. Ale czerwony punkt. No! Ruszaj dupę. To czerwone światło, a nie jego nos. Czy tam jego... <laughs> Boing, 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 boing.
Jak zacznie strzelać, to kuca i uciekaj jak najdalej od temu.
Nie, to jest cała mapa! Tak.
No co robicie? 20. To gdzie clown jest?
Zabijamy go. Na spawnie. Albo się zdespawnował. Wstawaj i lecimy. Speedrun taki.
Dobra. I klikam od razu. A, mogę od razu! Ciekawe, co się stanie, jak jeszcze nie zaliczyło.
Wtedy się taksman wkurza i cię pewnie zabije.
No i od razu lecimy tutaj do loserów. Dobra, jeszcze nie.
To pewnie zaliczy, jakbyś nie zrobił kwoty i wtedy pewnie chyba przegrywamy. Nie wiem, nie rozumiem, jak w R.E.P.O można przegrać wszystkie robią kwoty. To sobie musisz zniszczyć każdy item.
<laughs> Tak, zniszczyłem wszystkie itemy. Co musisz zrobić, żeby zrobić kłota? Muszę zabić.
Ty, wtedy zabijali potworów, to kurde.
No, muszę zabić potwory. Dobra. Dobra. Bierz pierwszy. Mina jeszcze.
Gdzie jest mina? O.
Tam gdzie zawsze. Dobra, odpalam. Jest sir. Co tam napiszesz? Uuu, jaki pierdzi wiatr tam był. Pierdzi wiatr. Nie lubię. Ciasno.
Ja nie lubię żadnej mapy, więc...
Czymś taki wolny?
Leć.
Lepiej zło. No.
To jest dobre, bo to jest dziadek, to jest, a dziadka możemy zmontować miną.
Dlatego mamy więcej niż... Dobrze, że wziąłem więcej niż 100 HP. Nie giniemy na hita.
On w ogóle ginie od miny? On ginie od miny na jednego pamiętasz?
No tak, zabiliśmy go i zabiliśmy jedną miną go. Jeszcze jak tu będą schody, to wtedy on potykać się. Ciekawe. No to raz. Hello.
Bartek.
Co?
Bartek.
Nie, skąd to ja widzę.
Patrz, co ja mam. Ajajaj. Czemu otwarte drzwi?
Idę tu.
Pod tym talerz.
Wiem, przynieś wózek. Idź po wózek.
Nie ma talerza.
Uuu. Tu dużo rzeczy! Tak dużo, dużo.
Dobra, czekaj, już idę.
W tej szafie to jest tyle rzeczy. Mordo, przywieź ten wózek.
Jedziesz tym? Stop. Dobra, chodź, no chodź.
Chodzi we mnie, kurde.
Ale to idź tam do tego, no tam prosto i tam jest dużo rzeczy, no i w tym pomieszczeniu. Zostaw to. To jest małe pomieszczenie, nie wjeżdżaj tam. O, znowu! Nice? Jest? Dobra, uważaj, kubek za tobą. Tu nic nie ma.
O, to jest napakowane.
O! Coś spadło. Dobra. Wyjedź wózkiem, wyjedź wózkiem.
Dobra. 26 koła, ty wyjedź.
Dobra, dobra.
Wyjedź, wyjedź.
O, a, nie!
Czyli 28 koła.
Waza! Waza chce uciec!
Dobra, leć, leć, leć.
Dobra. O kur... Ja jestem na łóżku, ona nie może na łóżko.
Ja jestem pod...
Spadaj! Zostaniesz tym!
Teraz, zostań, staję minę.
Dobra, dajesz.
Czekaj, tylko odejdzie.
O! A, boję się! Okej, jest mina. Nadal żyję! Nie, nie wychodź, nie wychodź!
Ale biją, biją, biją!
Nie, nie! Jesteśmy, zapamiętasz...
Jak to gówno przeżyło?
O, się patrzy na mnie! Zostawmy agro, niech ona po prostu pójdzie sobie.
Mam 20 HP.
Ja 45 użyłem, a użyję apteczki!
Nie, nie żyję.
Ja użyłem. No zadała nam...
Skocz pod łóżko!
Nie, tu jest też jestem bezpieczny. Ona zaraz straci agro.
Tak, nie wygląda, jakby traciła agro, wiesz?
Straciła.
Jak ona minę, kurde, przeżyła.
Nie wiem. Żeby pamiętać, że mamy zero siły.
Ale! To jest mina! To jest mina!
No co ona robi? What it is?
Mina łasutuje dziadka i tego gówniaka nie mogę zdobyć.
O, straciła agro, straciła agro. No i idzie na naszego spawna w kierunek. Poszła. Dobra, przewieź wózek, no. Tu jest safe jeszcze. Pusty.
Naprawiłem głosy.
Jedyny poszła tam, gdzie musimy wracać. A tu są dwa ekstrakty. Czekaj, tu powinien być drugi chyba. Tutaj na lewo. No?
Nice. Blok. Musimy najpierw ten pierwszy skończyć.
Ale jeśli sprzedamy wszystko w tamtym, to nie będziemy mieli na ten.
Będziemy mieli.
Nie! Mamy 20 koła w wózku i całą mapę zeksplorowaliśmy.
Tak. No. Ale ty chyba nie ogarniasz, bo mamy worek.
A, worek! No tak, worek się dostaje, dobra, dobra. Dobra.
What the fuck?
Jeden idzie pierwszy, drugi idzie z wózkiem. Dobra, ja mam więcej HP.
Jeden idzie pierwszy, jeden idzie drugi.
Tak. Dobra.
Znaczy nie, jeden idzie pierwszy, drugi idzie drugi. No.
Małpa tu jest.
Mapa.
Dobra, dobra, dobra. 1000. Nie wywali się? O, wywali małpa.
Wywali się, wywali się.
Dobra, dobra, czekaj. Stój, stój! Dobra, jest, dobra. Ale miałem iść pierwszy, ale okej. Zaraz pewnie się zespawnuje. Dobra, idę pierwszy, uwaga. Kurde. O! Ech, trudno.
No.
O, żygacz!
24 koła i tak.
Żygacz! Nie na itemy! Uciekaj! Dobra, sprinta odnów. Idzie tu. Niech przynajmniej, jak w sumie jak na jednego z nas wejdzie, to możemy spróbować zabić tamtego żyganiem.
Masz rację, mam mało HP przez miny. Ale żeby go znaleźć czas. I żeby mieć idealny timing, żeby zacząć biegać.
Dobra, ale jedziemy, jedziemy na razie. Bierz, bierz i jedziemy. Stój, ja pierwszy, ja pierwszy, ja pierwszy. Dobra, którędy? I w lewo, dobra. Dobra. Jak powiem uciekaj, to po prostu uciekaj.
Serio? Ja myślałem, że jak powiesz uciekać, to sobie stoimy. Dobra, łatwo już koniec. Ale może być na traku.
Jeszcze drugi ekstrakt. Dobra, dawaj, sprzedawaj. Dobra.
Nice.
Odnowiamy sprinta. Apteczka! Użyj.
No.
Ale jakby cię tamten zżygał, to cię zabije.
Jak będziemy przy nim i zacznie żygać, kurde, użyję.
Nie wiem, czy taki czas reakcji będziesz miał.
No ja nie miał.
Dobra, ile? Tylko nie walnij.
No kurde, ile? No tyle, ile zostało.
Nie walnij tego. Bo będzie kupa. 16, dobra. I znowu na drugi koniec. Dobra, idziemy.
Główna mapa, mała rzecz, że nie podoba mi się.
Małe, wąskie rzeczy, korytarze.
Czekaj. Dobra.
Biegnę!
Nie biegnij. Marnujesz sprint. Marnujesz sprint.
Ej, wyobraź sobie, że przychodzi sygacz i żyga nam kurde wózek. Przegrywamy nic to.
Wyobraź sobie, że tamten czarnuch schodzi ci od tyłu.
Przynajmniej wózek przetrwa. Pojedź to. Ja nie muszę przeżyć. Jeden z nas przynajmniej musi przeżyć. Nie lubię tego czarnego.
Cicho, cicho.
Jest wkurzający.
Ambient. A nie, to ten. Wydaje dźwięki. Dobra. Sprzedawaj. A są tu jakieś itemy po bokach? Sprawdź.
Nie, tutaj się nie mogę spełnić. Tutaj się nie mogę spełnić.
Dobra. A w sumie lecimy już. Chodź. Ale ciemność. Żygacz, to żygacz.
Gdzie?
Przed nami. I gówno! Dobra, chodź na mnie! Zabiję cię! Chodź tu, śmieciu! Chodź no! No! Hubert! Uciekaj! Ble! Ble! Ble!
Lol. Jak miałem szarą głowę, to chyba mogło się zabić. Nie wiem, zabijać. No chyba, że cię zaatakowała pies. Nice.